Top 5 najdziwniejszych samochodów celebrytów i miliarderów. Część druga. 5. Will I Am. Muzyk stworzył własne auto, Will I Am Coupe. Powstało z połączenia Volkswagena i Rolls-Royce'a. Wygląda jak wehikuł z przyszłości i istnieje tylko w jednym egzemplarzu wartym ponad 900 tysięcy dolarów. 4. Kanye West rapper ma Dartz Prombron, opancerzony SUV wykończony skórą z wieloryba. Waży prawie 4 tony i bardziej przypomina czołg niż luksusowe auto. Jego wartość to około miliona dolarów. 3. Lady Gaga, gwiazda popu, kupiła Lamborghini Huracan, które przerobiła w stylu retro. Auto przypomina połączenie Batmobilu z klasyką Hollywood, a całość kosztowała około 200 tysięcy dolarów. 2. Elon Musk, miliarder, kupił Lotus Esprit z filmu o Jamesie Bondzie. Samochód potrafi zanurzać się w wodzie, a Musk zapłacił za niego blisko milion dolarów. Zapowiedział też, że przerobi go na prawdziwy pojazd podwodny. 1. Jay Leno, kolekcjoner, posiada EcoJet, futurystyczny samochód napędzany paliwem lotniczym. Powstał we współpracy z GM i wygląda jak myśliwiec na czterech kołach. Jego wartość to kilka milionów dolarów.